Intermodal. Stoi. Zrobiłem kolejny pick-up na tej yardzie, bo tamtego mi skancelowali, więc jadę do domu. Także jak mówiłem, trucking park. Dosłownie rzut beretem, ładnie tutaj już reklamę i tam kościół, to do końca pokażę. Czteroma Jakaś ustawiona. Pierwszy trucking, no, dość sporą bazę. Jeszcze wyłączamy tą reklamę, jak na razie mi się podoba. Dla mnie na przykład to się mija z celem. No ale odrobiną sceptycyzmu, ponieważ praca na kontenerach w innej firmie. Piąta sobota, tylko w sobotę. Pracuję na intermodal. Kiedyś próbowałem tego robić przez tydzień, ale mi się nie podobało. To było dawno, dawno temu. Więc sobie odpuściłem i wróciłem na trasy, a teraz postanowiłem podjąć się tego wyzwania po raz kolejny w swoim życiu i pojeździć trochę na intermodal. Na razie idzie całkiem ok, chociaż jest to zdecydowanie bardziej taka praca wyzywająca trochę. Jednak jazda na OTR jest na pewno łatwiejsza i przyjemniejsza, no ale ja postanowiłem spróbować. To też nie jest praca może koniecznie dla początkujących kierowców świeżo po zrobieniu prawa jazdy, no ale są też tacy, co idą na intermodal i na lokale zaraz po zrobieniu prawa jazdy, to odważnych świat należy, więc można i tak. Dwa ładunki dzisiaj zrobiłem. Dwa kontenery z yardy kolejowej ze 106 na południowym Chicago. Jedna poszła do Minooka, Illinois, a drugie tutaj do Wisconsin, trochę na zachód od Milwaukee. Teraz właśnie odstawiłem ten kontener, złapałem pusty i wracam na bazę do firmy, więc <clears throat> Wyjdzie 12 godzin, może nawet 12,5 gdzieś, zanim wrócę, więc jest ok. Tak z reguły to wychodzi 12 godzin w sobotę, no pomiędzy 10 a 12 jak na razie, no przy 5 sobotach. Na razie mniej więcej taka statystyka jest. Na schoolbusem jeszcze jeżdżę. Przejeździłem pierwsze 2 tygodnie od momentu, kiedy się szkoła zaczęła, ale planuję sobie zrobić chyba przerwę i po prostu być może pracować tylko jeden dzień w tygodniu na kontenerach. Może jeszcze gdzieś dzień dołożę. A poprzednia praca, w której jeździłem, z poprzedniego filmiku, który nagrałem, generalnie nie wypaliła. Rozstaliśmy się, no mówiąc wprost, ownerzy, dla których jeździłem, podziękowali mi za pracę, więc być może i trochę szkoda tej pracy, no ale jeżeli taka sytuacja była, a nie inna, więc zupełnie się do tego przyznaję, podziękowali mi za pracę, a powód tego był taki, że no po zrobieniu 3 kursów do Indiany i Illinois, Indiana, Illinois, bo to były takie krótkie kursy, dopominałem się o zapłatę i powiedziałem, że na następny kurs nie wyjeżdżam i że nie dostanę czeka. Tu i teraz. No i tak wyszło, jak wyszło, że no, zapłacili mi, więc no, ale jednocześnie, ponieważ powiedziałem, że nie wyjeżdżam na kolejną rundę, dopóki nie zostanie mi zapłacone, więc postanowili mi podziękować za pracę. Nie ma największego problemu. Przecież, no, sorry, ale chyba każdy ma prawo dopominać się o zapłatę. No jak? Zrobiłem 3 kursy i mam dalej ciągnąć, tak? I tak, no, tak sobie nie mogę na to pozwolić, więc w sumie nie spodziewałem się tego, że mi podziękują za pracę. No, sorry, ale ja chcę mieć zapłacone, nie? No, bo dla ownerów to się różnie jeździ, nie?
To była firma, w której jeździłem dla ownerów i to były całkiem efektywne ładunki i całkiem dobrze to mogłoby iść. No ale jeżeli ja się dopominałem o zapłatę i oni mi postanowili podziękować za pracę z tego tytułu, że nie wyjechałem na kolejną rundę, zanim nie dostałem czeka, no to nie ma problemu. Zapłacić mi zapłacili, umówiłem się z nimi, przyjechałem na spotkanie. Czek, tu jest kluczyk, dziękuję, do widzenia, powodzenia wam życzę i na razie, nie? No bo tak wyszło jak wyszło, więc nie ma problemu. Więc to jest teraz druga firma, w której jeżdżę, tak jak mówiłem, że miałem jeździć w dwóch firmach, no ale ta pierwsza firma mi nie wypaliła. Zarobiłem u nich raptem tylko $800, no zapłacili. Jest ok, jeżdżę sobie teraz na intermodal. W dalszym ciągu jeszcze trzymam się autobusu szkolnego, ale pewnie zrobię sobie przerwę, bo no praca 5 dni w tygodniu na autobusach plus szósty dzień w soboty na kontenery to jest trochę za dużo. Zrobię sobie przerwę od autobusów, bo chcę poświęcić więcej uwagi nieruchomościom i pracy w nieruchomościach, no a tak to po prostu mam bardzo napięty grafik i nie mam kiedy, więc no autobusy chyba pójdą na bok na razie i będzie przerwa, więc będę albo jeździł tylko jeden dzień w tygodniu tutaj w tej firmie na kontenery, ewentualnie może jeszcze dołożę drugą firmę na W2 na jeden dzień w tygodniu, ponieważ potrzebuję zapłatę na W2 z tego względu, że jest mi łatwiej o kredyty hipoteczne, więc być może, bo tutaj mam płacone na firmę, na korporację, dlatego potrzebna mi jest jeszcze zapłata na W2, czyli jako pracownik, jako employee, więc być może znajdę sobie jeszcze inną firmę na jeden dzień w tygodniu, może dwa, w zależności od godzin, i tam porobię na W2 przez jakiś czas. W każdym bądź razie nie planuję pracować więcej niż 2 dni w tygodniu albo jeden. No albo jeden, albo dwa, więc takie jest moje założenie. No. Prawie na miejscu, zjechałem z highwaya. No i będzie 12 godzin, tak jak mówiłem.
Tydzień wolny, przynajmniej od trucka. A firma, w której jeżdżę na kontenerach, znajduje się we Franklin Park. Dosłownie rzut beretem od Go To Logistics. Więc musimy jechać do przodu tam, a potem tak wycofać ładnie tutaj przez bramę i tam prościutko do końca pod płot się wstawić. I sprawa załatwiona. Prawie skończone na dzisiaj. Szybko machnąć papiery i zjazd do domu. Zdecydowanie już jestem gotowy na jesień, bo jest gorączka niesamowita. Więc jestem. Ryka odstawiona. A firma, która mnie zwolniła... O, trochę miejsca mi zostało jeszcze do płotu, ale już mi się nie chce cofać. Nie potrzeba. Firma, która mnie zwolniła, w sumie nawet niezły układ mógłby być, także obiektywnie rzecz biorąc, nawet i mógłbym wam ją polecić. Ja zaraz wam powiem, co to była za firma. Więc firma ogólnie nazywa się Charger Logistics. Jest to kanadyjska firma, której właścicielami są Hindusi. Więc ownerami są Hindusi. Firma jest kanadyjska, pochodząca z Kanady, ma dużą siedzibę w Teksasie i ma też sporą bazę już pod Detroit. Ja tam pod Detroit byłem na orientation. Ale ja jeździłem, pomimo tego, że jest to kanadyjska firma, której właścicielami są Hindusi, ja jeździłem dla Polaków. Starsza para, Polacy byli ownerami, mieli swoje ciężarówki. Oni mają swoją bazę w Homer Glen na południu Chicago. O, teraz jestem na yardzie firmy, która jeżdżę na kontenerach. Firma się nazywa Planet Group. Też wam powiem od razu. Nawet fajna firma, jak na razie mi się podoba.
Przyjechałem, postawiłem swoją maszynę. Tam się fajnie jeździło Freightlinerami Coronado, no ale cóż, jest jak jest. Jesteśmy z powrotem na Volvach, tutaj głównie mają jakieś tam Freightlinery też. Coś tam stoi, widzicie, tam z tyłu stoi rząd ciężarówek pod płotem. Więc firma była dosyć efektywna, to znaczy kółka takie pomiędzy Indianą a Illinois. To były kółka, które płaciły po 200 za kółko. To jest takie kółko, które się dobrze zrobi z rana, zwłaszcza kiedy nie ma korków, to się można takie kółeczko myknąć sobie w 6-6,5 godziny. Można starać się robić dwa takie kółka dziennie, ale ja bym tego nie polecał. Miałem taki jeden dzień, gdzie zrobiłem dwa, ale to już przez korki niestety ledwiutko, ledwiutko się zmieściłem w 14 godzinach, więc dlatego już bym nie przeginałbym pały z tymi godzinami po prostu. Robiłbym sobie jedno kółko dziennie. Jedno kółko to jest 6-6,5 godziny i dwie stówki można za to zgarnąć. Wydaje mi się, że jakbym dłużej został w tej firmie, to bym poprosił jeszcze może ze 2-3 dychy na większą stawkę, no ale już niestety tak się nie stało, więc jest ok. Więc uważam, że byłaby to niezła fucha. To jest oczywiście dobre dla kogoś, kto chce pracować mądrze, a nie ciężko, bo no można jeździć na trasy, można dużo zarabiać, można zarabiać 10 tysięcy na miesiąc, ale co z tego, jeżeli zarabia się 10 tysięcy na miesiąc brutto, a po odliczeniu podatków zostaje nam 6, 6,5. Dla mnie na przykład to się mija z celem, nie? No ale w takiej firmie na przykład jak jazda dla ownerów, efektywne trasy, praca 6, 6,5 godziny dziennie, 5 dni w tygodniu i można sobie spokojnie tysiaka wyciągnąć. No po dwie stówki dziennie za kółko, więc tysiaka na miesiąc od poniedziałku do piątku można zrobić, 4 kółka, 4000, 4 klocki na miesiąc. Odpowiednio rozliczyć to w podatkach i nie zapłacić prawie że w ogóle podatków albo zapłacić jakieś minimalne podatki i się po prostu nie narobić, no bo pracować sobie 6-6,5 godziny dziennie, zaczynacie o 5 rano, 11:30 powiedzmy macie już wolne i się nie narobicie, no więc pracować efektywnie, a nie ciężko i to jest właśnie to. Dlatego uważam, że jak ktoś mógłby skorzystać z takiej firmy po prostu.
Więc oni ogłaszają się w dalszym ciągu na dzienniku związkowym i baza ich mieści się w Homer Glen, więc na pewno jeżeli ktoś by chciał, to moglibyście ich znaleźć. I ja nie mam problemu zupełnie obiektywnie polecić taką firmę, nawet pomimo tego, że firma mnie zwolniła. Nie mam im tego za złe. Dla mnie to jest zupełnie nie ma to po prostu żadnego znaczenia, czy mnie ktoś zwalnia, czy nie, bo ja powoli odchodzę z tego biznesu, z tej pracy. Dla mnie to nie jest praca jakaś taka pełnoetatowa na utrzymanie się, to jest po prostu taki bardziej side hustle, więc ja mam do tego takie podejście, jakie mam. Zupełnie szczerze, nie ma się czego wstydzić, ani czego tam, prawda, sztrymować, że nas zwolnili z pracy. Zwolnili to zwolnili, no to chodzimy, idziemy gdzie indziej, nie? Ja wiem, na czym stoję i po prostu jestem, jak to się mówi, panem własnego losu. W każdym bądź razie, no, firma, ktoś mógłby się zadowolić, no bo nie ma zbyt ciężkiej pracy, jest efektywna, można pracować co te 6-6,5 godziny dziennie, zacząć o 5 rano i 11, 11 do 12 być wyrobionym i macie jeszcze drugą połowę dnia dla siebie, więc dlatego, no, ale to jest taka moja ocena, powiedziałbym, ze odrobiną sceptycyzmu, ponieważ no, spędziłem tam tak krótki okres czasu, że <laughs> co innego byłoby, gdybym tam przynajmniej pojeździł z pół roku albo rok, no ale po kilku takich kursach, po kilku dniach, no to jest ciężko co powiedzieć, ale jeżeli ktoś by chciał, no to możecie się do nich odezwać, na pewno znajdziecie ich ogłoszenie na dzienniku związkowym, więc ciężarówki mają całkiem niezłe, widać, dbają o te ciężarówki, więc całkiem fajnie się jeździ tym Freightlinerem Coronado, więc taka moja całkiem obiektywna, uważam, ocena. Więc ja życzę temu państwu jak najlepiej, powodzenia w dalszym biznesie na przyszłość, więc z mojej strony nie ma żadnej urazy, absolutnie. No więc to tyle na dzisiaj. Zakończyłem pracę, piąta sobota w Planet Group, kontenery. No cóż, jedziemy do domu.